Proszę Państwa, właśnie jesteśmy po terminie ostatecznym do zbierania podpisów na popierających kandydatów na prezydentów. No i w rezultacie mamy aż kilkunastu kandydatów na prezydentów. Kilku odpadło, między innymi Gabriel Janowski. No ale pozostali nadal będą startowali. Sensacją dnia wczorajszego stało się przedstawienie Państwowej Komisji Wyborczej prawie 1 700 000 podpisów popierających Jarosława Kaczyńskiego, który zdecydowanie przelicytował 700 tysięcy podpisów Platformy. Oczywiście prawnego znaczenia nie ma to żadnego, no ale propagandowe oczywiście jest, dlatego że pokazuje, że to wahadło sympatii opinii publicznej rzeczywiście mogło się wychylić w stronę Jarosława Kaczyńskiego, co wzbudza niepokój w środowisku Gazety Wyborczej, w środowisku Salonu, no i w środowisku oczywiście Platformy Obywatelskiej, bo tak naprawdę to batalia rozegra się między kandydatami dwoma, to znaczy Bronisławem Komorowskim, który jest popierany przez razwiedkę, a przynajmniej tę decydującą część, no nie mówiąc już o Platformie Obywatelskiej, Salonie i tak dalej. Wszystkich tych, mówiąc krótko, którzy budzą się w nocy z krzykiem z obawy przed powrotem czwartej Rzeczypospolitej, cokolwiek by to miało znaczyć. No i drugim takim kandydatem, mianowicie Jarosławem Kaczyńskim. Wprawdzie inni też mają różne programy, między innymi pan doktor Olechowski, pan Waldemar Pawlak, pan Janusz Korwin-Mikke i tak dalej. No ale no, bądźmy tu <laughs> realistami, głównymi aktorami tej kampanii, która będzie w związku z tym miała charakter plebiscytowy, są ci dwaj potentaci. Potentaci, w związku z tym przystoi nam przyjrzeć się temu, co potentaci dotychczas powiedzieli. Muszę powiedzieć, że z analizy takiej nawet pobieżnej tych deklaracji potentatów przebija się na pierwszy plan poczucie realizmu. Pan Bronisław Komorowski, przemawiając 3 maja na tej smutnej uroczystości Rocznicy Konstytucji 3 maja. Ona przypominała takie ostatnie pożegnanie niepodległości państwowej. Pan marszałek Komorowski powiedział, że powinniśmy dumni być z tego, że nam się państwo nie rozleciało. No, jak nie ma z czego innego, to dobre psu i mucha, jak to mówią, ale widać, że specjalnie pan marszałek Komorowski jakichś takich wielkich wizji przed nami nie roztacza. No, państwo nam się nie rozleci, może się nie rozleci, ale za to zostanie rozebrane, co na jedno wychodzi w końcu, ale póki nie padnie salwa, to humory dopisują. Więc ze strony pana marszałka Komorowskiego wiele, <laughs> wielu jakichś takich rewelacji spodziewać się nie można. No a co ma do powiedzenia pan prezes Jarosław Kaczyński? W wystąpieniu właśnie wczorajszym pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego z okazji przedstawienia 1 700 000 prawie podpisów też poczucie realizmu wybija się na plan pierwszy. Pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że będziemy mogli marzyć o Polsce silnej, zasobnej i sprawiedliwej. No, marzyć każdemu wolno, tego nikt nam nie zabroni. Natomiast, jak śpiewa Wojciech Młynarski, miewamy często głupie sny, ale potem się budzimy i przychodzi bolesny powrót do rzeczywistości. A rzeczywistość jest taka, że ktokolwiek zostanie prezydentem, czy dumny z tego, że państwo mu się nie rozleciało, pan marszałek Komorowski, czy też stręczący nam marzenia o Polsce silnej, zasobnej i sprawiedliwej prezes Jarosław Kaczyński, jak ktokolwiek by z nich nie został prezydentem, to będzie robił to, co będzie musiał robić. Nie będzie marzył, nie będzie dumny, tylko będzie po prostu się słuchał. A <clears throat> znaczy będzie musiał to, co będzie robił to, co będzie musiał robić, a będzie musiał robić to, co ustalą między sobą nasza złota pani Aniela z zimnym rosyjskim czekistą Włodzimierzem Putinem.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. W Sejmu proporcje, wokół korupcje, Naród pasie biurokrację, nie ma za co na wakacje, ręka rękę myje.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Partyjne wybory dławią polską nację. Dał nam przykład Italianiec, można zerwać ten kaganiec, zmienić ordynację.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.